Lider tak zwanego Państwa Islamskiego Abu Bakr al-Bagdadi prawdopodobnie zginął w nalotach, informuje Ministerstwo Obrony Rosji. Bagdadi miał zginąć podczas nalotów w nocy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego maja. Należy do grona najbardziej poszukiwanych terrorystów na świecie. Już kilkakrotnie ogłaszano jego śmierć, ale informacje te dementował on sam i jego współpracownicy. Oprócz niego zginąć miało także dwóch emirów i szef Służby Bezpieczeństwa samozwańczego kalifatu. Ponad sześćdziesiąt procent z nas nie chce, by Polska przyjęła uchodźców w ramach systemu relokacji Unii Europejskiej. Tak wynika z sondażu IBRIS dla Rzeczpospolitej. Ponad trzydzieści sześć procent respondentów chce ich przyjęcia. Połowa ankietowanych pochodzi z wielkich aglomeracji miejskich. Najbardziej niechętni są mieszkańcy wsi. Jednocześnie w referendum dotyczącym relokacji uchodźców brałaby udział ponad połowa Polaków. W Polsce ubywa oddziałów Straży Miejskiej. Tylko w ubiegłym roku zamknięto czterdzieści trzy z nich. Statystyki wskazują, że z roku na rok ta liczba rośnie. Straż Miejska straciła uprawnienia do wykorzystywania fotoradarów. Dotąd urządzenia do pomiaru prędkości były źródłem sporych dochodów dla gmin. Strażnicy coraz rzadziej wręczają też mandaty. Gminy są skłonne zrezygnować z utrzymywania Straży Miejskiej. Jej koszty funkcjonowania są wysokie, a zyski z tego tytułu niewspółmierne do kosztów. Samorząd chętnie finansuje za to policję, której uprawnienia są znacznie szersze. Grecja uniknie kryzysu. Jest porozumienie Eurogrupy w sprawie pomocy. Kraj otrzyma kolejne osiem i pół miliarda euro. Ateny przyjęły pakiet reform, co spotkało się z zadowoleniem ministrów finansów Eurolandu. Dzięki temu wypłacenie funduszy będzie możliwe. Greckie władze zobowiązały się na utrzymanie nadwyżki pierwotnej budżetu na poziomie trzy i pół procent P K B do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To o cztery lata dłużej niż sięga kończący się w przyszłym roku program pomocowy.